Ja vám v prvom rade chcem všetkým poďakovať za vašu ohromnú vytrvalosť a to nasadenie, ktoré ste ukázali počas 5 rokov.
Jesteśmy dzisiaj przy instrumencie, który został oddany w fazie pierwszej do użytku, to znaczy była jego pierwsza kolaudacja. Jest z nami profesor Malanowicz, profesor Václav i jego syn. I zapytam profesora Václava, czym różni się ten instrument od innych instrumentów firmy Bies, bo wiem, że zna kilka instrumentów. Czym różni się ten instrument i co urzekło pana w tym pierwszym dotknięciu instrumentu?
Tak nejdřív řeknu, v čem se neliší první a poslední opus, a to je takové to nasazení, ta energie, zápal, nadšení pro práci a důvěra v nejvyššího, že to dobře dopadne.
To, co się nie różni między pierwszym a 22 opusem, to jest zapał, wiara w pracę i pełne energii zaangażowanie w dzieło. Bardzo wspaniała intonacja, bardzo staranna, pełna zaangażowania praca i właściwie można to nazwać dziełem artystycznym tak naprawdę.
Dzień dobry, jestem Kacper Wilczek i dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z szefem firmy Dielna Bies, panem Gabrielem. Zadam panu pytanie, z którymi organami najłatwiej się panu pracowało?
No, dla nas, organmistrzów, jest takie pravidlo, że czym większe organy, tym większa zabawa przy ich budowie. No a na pewno wasze organy są największe, jakie my sme zbudowali.
Daję mikrofon mojemu młodszemu koledze.
Dzień dobry, mówię do Państwa prosto z firmy Dielna Bies. Rozmawiamy z panem prezesem, właścicielem, panem Gabrielem. Proszę pana, ile ludzi pracowało przy budowie tych organów?
Na tym instrumencie robiło 8 ludzi.
Panie Gabrielu, chciałam zapytać, jak przebiegała współpraca pana z Aninianami, z naszymi zapaleńcami z Anina, budowniczymi organów?
Bardzo, bardzo perfektnie. Wszystko było absolutnie dokonale. Ta współpraca z waszymi parafianami, możemy powiedzieć, że wdziaka dwom ludziom. Jeden jest proboszcz, a drugi jest organista, pan Waldemar. Z nimi sme bardzo wiele komunikowali, bardzo wiele rozmawiali i oni byli takimi prostrednikami między nami, między naszą firmą i wami, waszymi parafianami.
A więc panie Gabrielu, czy kobiety również miały wkład w budowę?
No, poczekajcie. Aba jedna jest, jedna jest, to jest moja marzełka. <laughs> To jest moja marzełka, Lucja. No i ona jest taka też veľmi ważna osoba, bo jest żena, nie? No, <laughs> ale nie dlatego, nie tylko dlatego, ale <laughs> no ona pomaga piszczałkarzowi, mojemu siostrzenicowi, mojemu siostrzenicowi pomaga, to dawa tam tú barwu, ten kolor na te piszczałki i potem ich umywa i wszystkie te piszczałki z tyma rukami ich wypulirowała. A to jest bardzo ciężka robota.
Podobno ma pan również brata, czy on również pomagał?
Na pewno i mój brat Jan. Janko, chodź tu ku nam. <laughs> No bez tego człowieka by ta firma nie była zbudowana, bo on zbudował cały warsztat, no i spolu z nim robimy wszystkie nasze instrumenty i on szefuje stolarskiej części, ma na starosti wszystkich stolarów. On szefuje wszystkim stolarom.
Chcem všetkým z Anina poďakovať. Nech Pán Boh to vyslyší a vám vyprosujem za tú vašu 5-ročnú obetu veľa, veľa milosti od Pána Boha, lebo my sme veriaci ľudia, chodíme do kostola a známe, ile pieniędzy to stálo.
Szczęść Boże, ja jestem bardzo szczęśliwa, że jestem tutaj, właśnie w tym miejscu i wśród tak wspaniałych ludzi. Jestem przekonana, że to dzieło nie powstałoby bez modlitwy, żeby tu i my tam modliliśmy się wspólnie o to, żeby wszystko działało jak trzeba, zrobiło się jak trzeba.
Dłoń uściski, brawo, dobrze, tak, tu się da muzyczkę na jasno.
Dziękujemy.
A ja chcę powiedzieć, że z tej radości to spadłam z tych schodków przed chwilą. <laughs> Ale nie z tych, tylko tam na...
Jakie wrażenia?
Wspaniałe. Bardzo się cieszymy, że tutaj byliśmy. Niezapomniane, nikt nie przeżył takich wrażeń odbioru organów.
Tak samo również uważam. A co sądzi
Dokładnie.
Że nie ma czasu.
pani?
No jestem oczarowana.
Idziemy. Mamy jeszcze Lewocze na dzisiaj, mamy jeszcze...
Na jaką górę mamy wejść?
To nie,
Na jaką górę mamy wejść? Dzisiaj.
Proszę?
Na jaką górę mamy dzisiaj wejść?
No wysoką.
Wysoką górę. Nie wysokie Tatry, tylko wysoką górę.
Nie, tam zameczek, mówię wam, jak w dowcipie. Ten, co idzie, to spala kalorie, a ten, co się śmieje, dwa razy tyle spala.
A jakie wrażenia u pana?
Lepiej się śmiać.
Czyli lepiej zostać.
No. Jest taki piękny żart.
A u pana jakie wrażenia? A jakie wrażenia u babci?
No super, aż się popłakałam.
Żegnajcie ładnie tutaj się z widzami.
Popłakałam się w sercu też.
Niepowtarzalna historia.
Też tak uważam.
Organów, niepowtarzalna.
Na statek.
Pięknie, brawo, jesteście fotogeniczni.